Dzień dobry, dzień dobry, tutaj Orcia. Witam się serdecznie z Wami na moim kanale w kolejnym vlogu. Piękna, lutowa pogoda, śnieg wali za oknem. Nie wiem czemu, ale w tym roku śnieg mnie bardzo dobrze nastraja. O, mam takie poczucie, że wszystko idzie tak, jak powinno iść, że to jest pewna kolej rzeczy, że mamy luty, mamy zimno, mamy śnieg, tak powinno być. Cieszę się. Moi drodzy, dzisiaj idę zrobić brwi.
Orciu, rzęsy, rzęsy, serio.
Nie ukrywam, że boję się efektu, ponieważ na ogół, gdy robiłam jeden do jednego, one były małe. No dobrze, skończyłam na tym, że idę na brwi. Tu Orcia z przyszłości. No, chciałam powiedzieć, że zawsze, naprawdę zawsze myliłam brwi z rzęsami, tak jak lewą z prawą, nie wiem, od czego to zależy, ale jeden do jednego to robi się rzęsy, nie brwi. Brwi i trochę boję się efektu jeden do jednego. Robiłam go już kilkakrotnie, nawet tutaj nagrywając na kanał i nie do końca byłam zadowolona z efektu. Rozmawiałam z panią Magdą, która gdzieś tam dba o mnie od strony kosmetycznej, no i mówi, że to wszystko zależy od długości rzęsy, która jest doczepiana, od grubości, skrętu i tak dalej, i tak dalej. I to również, co możemy zaaplikować na oku, zależy od naszej naturalnej rzęsy, od tego, w jakiej jest kondycji, w jakiej jest grubości i długości, ponieważ chcemy zrobić aplikację, która będzie aplikacją trwałą, którą nie będzie gdzieś tam się zaraz wykręcała, podkręcała i natychmiast wypadnie, co już było grane u mnie na oczach. Więc powiedziała, że tak myśli, że od ośmiu do jedenastu milimetrów u mnie wejdzie na oko i że postara się zrobić jak najbardziej e, tak, żeby było ładnie widoczne, żeby podkreślało urodę e, i żeby była zadowolona. Natomiast no boję się tych małych ilości, bo ja myślałam sobie, słuchajcie, o jednak objętości dwa do jednego lub trzy do jednego, szczególnie przy tutaj wewnę- zewnętrznym kąciku oka. Natomiast no podobno nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie spałam tej nocy. Przeżyję, głowa mnie nie boli, bo mimo, że naprawdę dwie trzy godziny się gdzieś tam drzemnęłam nad ranem, to czuję się dosyć fajnie, w dobrej formie jestem, pełna energii. Może kwestia tego, że ten śnieg, ten śnieg za oknem. Jak wyjdę i będę leciała do kosmetyczki, to postaram się coś zvlogować na zewnątrz, no ale jest przepięknie. A jeszcze spacer z Kirą przede mną, więc super. E, Okej. Co jeszcze, moi drodzy? Siedzę właśnie na Sephorze, bo widzę, że jest e, Pewna potrzeba w mojej, w mojej, mojej e, kosmetyczce, mianowicie palet do oczu to ja mam sporo. Natomiast choruję od jakiegoś czasu na jedną fajną, droższą paletę, taką, która będzie codzienna i która wyląduje w tej mojej kosmetyczce, która będzie przystosowana do makijażu codziennego. Wiecie, tylko sobie wyjmę, będzie tam podkład, będzie tam produkt do brwi, będzie jakiś błyszczyk i będzie co? No właśnie jakaś paleta. Ja mam tych palet od cholery, ale w życiu nie miałam droższych cieni. Nigdy. Więc no... Skuszę się. Chyba na Too Faced. Ja jeszcze z Wami skonsultuję to na Instagramie. Jeżeli jeszcze mnie nie śledzicie, to zachęcam serdecznie. Instagram, mój Instagram to Orcia podkreślnik blog. I e, ciekawa jestem Waszych opinii, która paleta taka nudziakowa będzie najlepszym rozwiązaniem. Ja nie oglądam dużo dziewczyn, które zajmują się stricte e, poradami kosmetycznymi, urodowymi, bo jak e, mówiłam nieraz, nie jestem dobra w makijaż, nie byłam i nie mam aspiracji do tego, aby coś z tym robić. Umiem coś tam wytaplać u siebie na twarzy na swoje potrzeby i to jest dla mnie wystarczające. Na ogół kupowałam kosmetyki impulsywnie, nieprzemyślanie i jak mi się coś spodobało, ładne opakowanie, spoko, wezmę. Bardzo często żałowałam tego, później dobra promocja, spoko, wezmę, później żałowałam, bo użyłam raz. Termin przydatności się skończył i dziękuję, zakup leciał do kosza na śmieci. No nie jest to zbyt rozsądne, więc szukam fajnego produktu, który będzie ze mną na co dzień, będzie łatwy w użytkowaniu i będzie takim produktem dosyć neutralnym, bezpiecznym. Ja luty akurat właśnie tak kojarzę z pogody, w któ-, która obfituje w bardzo częste opady śniegu. I to nie małe, dosyć grubo było. Pamiętam, jeszcze pracowałam na nieruchomościach, to jest tak, że w zależności od powierzchni e, Opadów śniegu. Trzeba było od czasu do czasu mm, zlecić e, odśnieżanie dachów. No i luty właśnie mocno e, kojarzę, że to był ten czas, w którym często się dzwoniło po firmę, która to robiła. Jest, jest strasznie ślisko, dlatego idę trochę tak niepewnym krokiem i staram się uważać, gdzie stawiam stopy. A Kira nie pomaga, bo się ciąga. Nie mogę jej oduczyć tego, aby nie ciągała. Kirutku, dookoła. No, dookoła. Nie tędy, dookoła. Super, ale nauczyliśmy się sztuczki dookoła. Jak się bardzo mocno zaplączę, dookoła i się odplątała. Dobra, moi drodzy, odezwę się już po rzęsach. Szybki haul zakupowy. Mama na mnie nakrzyczała. Kupiłam jej placek drożdżowy.
No.
I to wiem, że mama lubi i specjalnie dlatego kupiłam taki gotowy, bo nie bardzo yy, będę miała natchnienie robić. Kupiłam kalafiorka. Na promce jest z, z dychy za kilogram na pięć z kawałkiem na kilogram. Jaja z wolnego wybiegu. Śmietanę. Dwa masełka.
Dlaczego dwa, nie trzy?
Bo promocja była kup dwa. Będzie taniej.
Dwa? Na pewno?
Tak. Jeszcze pani mówiła, że wzięłam dwa inne, ale później się okazało, że to są dwa te same. Tylko w innym opakowaniu. To jest takie bardziej fioletowe, to niebieskie. Pieczywo dla pana taty, chociaż od czasu do czasu i mi kajzerka wejdzie. Nie za często, ale...
Co to za chlebek? Jakiś nowy?
No właśnie, wiesz co?
Co to?
Codzienny z formy. Gorący był, jak brałam.
No właśnie. Trzeba by było poczekać na grzyby.
I kupiłam jeszcze borowiki, ale nie wiem czemu.
Idę po nich, bo się rozmrożę. Aha.
A z czego się pani tak cieszy?
Że pani nie kręciła.
No, chciałam powiedzieć, że jeszcze borowiki kupiliśmy.
No i pochwal się, co?
I yy, przy...
Wąchamy las, las tak. Dołek trzeba koło grzyba wykopać.
Poproszę wyżej, bardzo dziękuję. Chciałam pochwalić yy, Mroźną Krainę, że po otworzeniu grzyby pachną niesamowicie, ale po obróbce termicznej ten smak i zapach już nie był idealny, ale to powiedziałam i dostałam burę za to, że prawdopodobnie była to kwestia przyrządzenia, więc tym razem zrobię ja. Na...
Samo chwała w kącie stała.
No i
Nikt mnie nie chwali, to się sama pochwalę.
dokładnie tak. Słuchajcie, czym ja się karmię? Ja się karmię atencją i pochwałami. No sorry, taki mamy klimat. Kiedyś w życiu mi tego zabrakło, więc teraz jeżeli nikt mi nie daje, to se sama muszę je dać i wziąć.
E, dobrze, co ja chciałam powiedzieć? E, grzyby będą z masełkiem, śmietanką i kalafiorem. Do tego jakiś kawałek mięsa, a teraz idziemy spróbować jego chleba z formy. Brwi zrobione. Może być. Efekt delikatny, jeden do jednego, po prostu zostały przedłużone. No dobra. Następny zabieg, jaki będę robiła, to retinol na twarz za tydzień. Z kawałeczkiem. No dobra, zamówiłam tę paletę ze względu na to, że nie znalazłam nic innego, co bym mogła wrzucić do porównania na Instagramie. Do tego kafelka nie znajdziecie. Sorry. Ale jak najbardziej Anastazja, nie Anastazja, co to było? To było Too Faced. Ale jak najbardziej ta paleta, którą wybrałam, jest dosyć taka dobrze, jest dosyć dobrze oceniana przez youtuberki. A ona znowu nie ma ciepła. Idę sprawdzić, czy jest ciepła woda. Ostatnie dwa tygodnie to awaria na, za awarią u nas na osiedlu. Cały czas nie ma albo ciepła, albo ciepłej wody, albo tego i tego. Nie jest to fajne. No dobra, przy makijażu dziennym wygląda to w ten sposób. W sensie rzęsy. Jest gitarka. Jestem zadowolona. Ech, fajnie. Zastanawiałam się, czy to dodaje pewności siebie. I muszę powiedzieć, że zdecydowanie tak. Dodaje. Aczkolwiek nie to powinno być fundamentem pewności siebie, poczucia własnej wartości. To również wiem. I chyba moje fundamenty są zupełnie na czym innym budowane. Kto tu się tak kokosi?
Oczy zawiążemy, żeby nie wiedziała, gdzie jedzie. I uciekamy z Warszawy.
Kto tu się tak kokosi we dwójkę?
Uciekamy, uciekamy. A jak łapka lata, łapka lata.
Oj, Kira, ty to masz dobrze w życiu.
O! Mam przedłużony pyszczek.
Kaganiec. Czego brakuje na twarzy? Brwi, ale to standard. Natomiast również rzęs. O, masakra, słuchajcie, odpadły mi dwadzieścia cztery godziny po aplikacji, więc trochę słabo. Oczywiście mam możliwość reklamacji, ale nie będę tego robiła, ponieważ wydaje mi się, że to jest urok moich rzęs. Tu mi jedna została, tutaj zero. No smuteczek, no ale najwyraźniej nie jest to dla mnie. Ech. Szkoda, szkoda, bo czułam się fajnie w nich.
Halo, halo, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie w kolejnym dniu, chyba tego samego vloga. Wydaje mi się, że to będzie jeden materiał. Jak mi ostatnio było źle, jak mi ostatnio było niedobrze, potrzebowałam chwilę wyciszenia. <clears throat> Wiecie co, ja sobie gdzieś tam zakulisowo y, nagrywam, <coughs> przepraszam, te najgorsze momenty y, moje i takie moje przemyślenia, które mi gdzieś tam przez głowę przechodzą. Raczej ich nigdy nie opublikuję, bo to jest bardzo intymna i prywatna sprawa. Natomiast takie powiedzenie na głos, co nas gdzieś tam boli i co nas, co nam uwiera w życiu, chyba jest bardzo ważne, ponieważ dzięki temu, że wyrzuciłam nawet przed chwilą z siebie i trochę się popłakałam do tej kamery e, pewnych rzeczy, to teraz się zupełnie inaczej czuję. Oczywiście nie, nie latam, nie mam dwubiegunówki, spokojnie, ani borderline, ani żadnego innego schorzenia, które by skutkowało taką bardzo dużą zmiennością nastroju. Dalej nie czuję się zbyt okej. Natomiast nie jest to to, co było dosłownie piętnaście minut temu. Powiedziałam pewne rzeczy na głos, obejrzałam je, wyciągnęłam wnioski, bo wyciągnęłam. Co ciekawe, olśnienie przyszło w związku z obejrzeniem tego, co nagrałam i czuję się zupełnie inaczej. Nie powiem, że czuję się oczyszczona, czy już bez problemu <laughs> totalnego, ale chyba człowiekowi lepiej, gdy zrozumie, dlaczego w jego głowie dzieją się takie rzeczy, a nie inne. I że to jest efekt pewnych zaszłości z bardzo, bardzo, bardzo dawna. I chyba odchodzi ode mnie takie poczucie, że za chwilę zwariuję. No, więc spokojnie. Rodzice wyjechali, bo tego nie mówiłam. I w związku z tym ja mam więcej czasu na przemyślenia, na analizy i takie tam. Dobrze zostać samemu ze sobą. Bardzo pouczający czas dla mnie. Pouczający względem siebie samej. Okej, dobra. Wiecie, co zauważyłam? Że ostatnio pojawiło się parę tutaj takich osób u nas na kanale, które są um, bardzo specyficzne dla mnie. Mianowicie, e, gdzieś tam oglądam inne filmy, widzę całą kupę krytyki spod ich nikami do, do różnych osób. Widzę je na grupach hejterskich i jest takie, no o Jezu, o Jezu, o Jezu. U mnie wprawdzie nigdy pod tymi nikami nie pojawiły się jakieś bezpośrednie oskarżenia, pstryczki w nos i tak dalej, ale czuję się pełna niepokoju, widząc takie osoby, a z drugiej strony mm, przychodzi znowuż do mnie taka myśl, jak bardzo trzeba mieć obciążone życie i być nieszczęśliwym, żeby Absolutnie każdego hejtować lub szukać w każdej osobie niedoskonałości, jakiś przywar, przytyków. Przecież szkoda czasu na coś takiego. No, wydaje mi się, że nie warto. Nie warto. Bo ja wychodzę z założenia, jeżeli ktoś mi nie odpowiada, ktoś mnie triggeruje, coś się dzieje e, niedobrego podczas mojego kontaktu z taką osobą, nawet jeżeli oglądam tylko film tej osoby, to po prostu unikam kontaktu i nie oglądam filmów. No jeżeli mnie ktoś wkurza, no to po co mam się wkurzać, jeżeli najprostszym rozwiązaniem tej sytuacji jest wyłączenie danego filmu, danego materiału i nie wracanie na ten kanał. Jest kupa kanałów, które są bardzo popularne, które są również lubiane mm, przez szerokie grono odbiorców, a mi coś nie leży i po prostu ich nie oglądam. Więc kolejne moje takie dzisiejsze przemyślenie, rozkminka. Ale, ale, ale już dawno temu postanowiłam nie skupiać się na negatywach i raczej yy, większy ciężar dobrego ładunku emocjonalnego kłaść na to, jak dużo fajnych ludzi jest ze mną, jak dużo fajnych ludzi nas tutaj e, wspiera, podgląda, rozmawia z nami. Ja się bardzo dużo uczę również e, z komentarzy, które zostają pod filmami, naprawdę. Czasami reaguję również, mam świadomość, zbyt emocjonalnie i niepotrzebnie, ale to też jestem tylko człowiekiem, słuchajcie, i to w takim etapie życia, który jest bardzo dla mnie trudny, ponieważ próbuję się poukładać i wyrobić pewne nawyki, zachowania, pewne schematy, którymi powinnam się w życiu kierować od początku. I to jest niełatwe zadanie. Czasem jestem wrakiem w związku z tymi próbami i z, z tym, że sama siebie nie rozumiem. No bo tak czasami jest. I cóż, moi drodzy, moje postanowienie na ten rok skupiać się na pozytywach, a i jak najmniej wchodzić w dyskusje z osobami, które są źle nastawione do wszystkich i wszystkiego, a takich ludzi jest multum. Wynika to z frustracji, z wielu rzeczy. Aczkolwiek oczywiście wszystko ma swoje granice i też te granice trzeba nauczyć się stawiać. Myślę, że u nas tutaj na kanale wszyscy wiedzą, jakie są moje granice, na co możemy sobie pozwolić, czego nie, na co nie, więc, więc na razie to działa. Dobrze, moi drodzy. Ja już jestem po śniadaniu. Przepraszam, że tak się, słuchajcie, po twarzy myśkam, ale to jest nerwowe i to jest absolutnie nerwicowe.
No, no, więc to jest takie, tak, taka potrzeba, wiecie co, uspokojenia się, pogłaskania, e, takiego znalezienia relaksu. No nie jest to zbyt dobre, aczkolwiek mam świadomość, że dzisiaj będzie to tak wyglądało i co chwilę myję ręce, żeby ta twarz nie była jednak narażona na to, co tam się dzieje na łapach, nie? Dobra, muszę sobie skombinować jakiś obiad. Tak jak mówiłam, sama jestem, więc nie wiem co, nie wiem jak, nie wiem, czy mi się chce, ale z moją panią terapeutką doszłyśmy do wniosku, że pewne problemy w kwestii żywienia, dietetyki, mojej figury i tak dalej, jest to kwestia nerwicowa. Przede wszystkim jak się poukładamy z pewnymi rzeczami, to ten apetyt na zdrowsze życie i na takie rozsądniejsze również żywienie się gdzieś powinien się przywrócić u mnie. No, tylko mógłby już zacząć się przywracać. Na razie jest jak jest, jest dosyć stabilnie. Nie ma tragedii. Tak, ja ani nie chudnę, ani nie tyję. W tej chwili troszeczkę schudłam swego czasu i dosłownie troszeczkę, jeden rozmiar i gdzieś to się tam utrzymuje. Przyjdzie taki czas, że będzie lepiej i że będzie dalej się chciało. Na razie się nie chce. Rozmawiałam również z nią o możliwości operacji bariatrycznej, bo biorę ją pod uwagę. No i nie jestem przekonana. Naprawdę nie jestem przekonana i tak naprawdę to już mnie dyskwalifikuje z niej, ponieważ boję się, że te nerwice, jeżeli ja się z nimi nie uporam na sesjach terapeutycznych, nie przerobię wielu traum, wielu zależności, które mną kierują, będą sprowadzały się zawsze do jednego i tego samego, do kompulsywnych ataków, do objadania się, które od dawna się nie zdarzają, ale się zdarzały i to jest takie moje fatum, które gdzieś tam nade mną wisi i wiem, że w każdej chwili może wrócić. Więc na razie musimy się poukładać, a później będę sobie podejmować decyzję, co chcę ze sobą zrobić i w jaki sposób. A ja Wam jeszcze nie pokazywałam. Parę dni temu dostałam na pociechę, no bo było, mówię, emocjonalnie ciężko i widać to było po mnie, że mam ochotę się zdezintegrować. Yy, od pani mamy bukiet kwiatów. No przepiękny. Oczywiście troszeczkę poprawił humor. Moi drodzy, z racji, że dzisiaj jest piąteczek, a ja siedzę sama w domku, to czas na chwilę relaksu dla mnie. Wchodzi dzisiaj książka Mózg nie służy do myślenia oraz zaraz na jabłkę polecą maseczki, kremiki, sera, kremiki i toniki. Dawno nie miałam takiego wieczoru sama ze sobą, randki.
Z Orcią. Więc to może być fajne doświadczenie. Dawno nie miałam. Zastanawiam się, może bym dzisiaj jakiś serial obejrzała. Zaraz Was zapytam na Instagramie, jaki serial polecacie na y, piątkowy wieczór. Posłucham Waszej rekomendacji i gdzieś pomiędzy dam znać, jak mi się podobał. O włosy dzisiaj też zadbane. Oczywiście. A tutaj wjeżdża, moi drodzy, już kolacja. Fasolka gotowana z odrobiną okrasy z, ze smażonej cebuli na oliwie z oliwek yy, i dwa takie cudaki.
Pobaw się ze mną. Późno już.
To jest pieczywo pszenne z domieszką maku.
Lukas?
Nic innego. Zdecydowanie dotknął mnie przed chwilą problem pierwszego świata. Mianowicie siedziałam sobie w wannie, relaksowałam się. Mówię, mam jeszcze godzinę, to mogę se pomięknąć. A co tam? W tym czasie dzwoni pan kurier z Barbory. Barbora to jest sklep, na którym zamawiam zakupy takie większe, cięższe. Proszę pani, czy ja mogę wcześniej? es em esem oczywiście, nie telefonicznie. Jest tak, tak, tak. I czym prędzej dzida z wanny yy, i szybkie mycie głowy. Yy, nie będę musiała dzięki temu siedzieć do dwudziestej drugiej i czekać. Yy, za chwilę będą zakupy, więc dzień mi się skróci. Będę mogła się przebrać w piżamę i iść spać. Tak jest. Co się chciałam Wam powiedzieć? Chciałam też Wam powiedzieć, że ostatnio musiałam przejść pewien proces, proces tworzenia portfolio. Do tej pory, gdy szukałam pracy, oczekiwano ode mnie, że będzie to C V oraz list motywacyjny, a teraz zauważyłam, że coraz większa pula pracodawców w branży, w której ja pracuję, chce jednak zobaczyć portfolio. Pierwszy raz je robiłam. Zrobiłam je chyba całkiem ładnie, fajnie i dosyć tak zgrabnie dla oka. Wysłałam do przyjaciółki, żeby przejrzała i powiedziała, czy dobrze je odbiera, czy nie ma tam jakichś nieprzyjemnych byków, które mi się bardzo często zdarzają. No i zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa jej opinii. Siedziałam <laughs> nad nim dwa dni, a robiłam je dlatego, że prawdopodobnie w przyszłym tygodniu będę miała rozmowę o pracę w wydawnictwie. No, a jak poszło, na jakim stanowisku, co będę robiła, w jakim wydawnictwie, to opowiem Wam, jak już będę po rozmowie i uda się albo się nie uda. No. Eee, przyjechało, słuchajcie, a ja pojechałam. Pojechałam na podłodze, to są bardzo, bardzo śliskie płytki.
Moja szanowna y, duma ucierpiała bardzo. Nic, będę już dzisiaj kończyła chyba, bo to nie jest dobry dzień. Moi drodzy, to ja będę już kończyła, bo dupsko mnie boli, mówiąc wprost. Pojechała mi się tak, słuchajcie, obsunęłam e, na pośladek, a trochę ważę, wysoka też jestem, więc różnie się to może skończyć. Muszę porozkładać jeszcze zakupy, a jutro, jutro to jest ten dzień, w którym chciałabym otworzyć y, pyzy a babci Basi. No kurde, słuchajcie, one były takie genialne, ja ich nie potrafię zrobić. Wydaje mi się, że to była jednak kwestia jakości składników. Nie wiem, zobaczymy. Będę jutro kombinowała, czy wyjdą, czy nie wyjdą. Nie mam pojęcia, ale chciałabym pana tatę i panią e, mamę mocno zaskoczyć, jak wrócą z działki przepysznymi, odsmażanymi, odębiałymi pyzokami. Tymczasem bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Do zobaczenia. Cześć!